Jak już informowaliśmy, Caritas Diecezji Sandomierskiej realizuje projekt Samodzielność drogą do sukcesu, którego głównym celem jest przede wszystkim zwiększenie samodzielności osób niepełnosprawnych. W ramach prowadzonego projektu uczestnicy mają okazję skorzystać z bogatej oferty zajęć i warsztatów. Do tej pory dużym zainteresowaniem cieszyły się zajęcia z rękodzieła artystycznego, trening umiejętności społecznych oraz zajęcia stolarskie i kulinarne. W ostatnim czasie podopieczni projektu mają również okazję do uczestniczenia w zajęciach hortiterapii, które w połączeniu z pięknem przyrody dają również wiele dobrego. Uczestnicy przy pracach na świeżym powietrzu mogą się zrelaksować, ale również pozytywnie pobudzić. Jak mówią organizatorzy tych zajęć, ich program jest przygotowany tak, żeby każdy z uczestników pracował zgodnie ze swoimi potrzebami i możliwościami. Każde z zajęć organizowanych w ramach projektu wniosą ze sobą jakiś efekt, a jaki przyniosą te? Na to pytanie odpowiada przed naszą kamerą koordynatorka projektu Karolina Łętowska.
Tu na razie jest ściernisko dokładnie, ale myślę, że to już w najbliższym czasie przygotujemy sobie teren pod nasadzenia i powstanie ogród. Myślę, że docelowy, piękny będzie dopiero w trzecim, w trzecim etapie naszego projektu. No ale plany są bardzo ambitne i myślę, że z takimi pracownikami damy radę spokojnie. Będą donice, takie wysokie donice z kwiatami, z ziołami, warzywnik. Planujemy też wykonać ścieżkę sensoryczną, ławeczki, może uda nam się również zrealizować pomysł z huśtawkami. Zobaczymy stolik, taka, takie miejsce na rekreację na pewno, żeby no, wczesną wiosną, może w lecie, żeby nasze, nasze dzieciaki ze szkoły mogły przychodzić tutaj w ramach e, zajęć rekreacyjnych.
W ramach projektu oprócz ciekawych zajęć każdy z dwudziestu jeden uczestników objęty jest profesjonalną opieką psychologa oraz logopedy. Samodzielność drogą do sukcesu, zwiększenie samodzielności osób niepełnosprawnych to projekt współfinansowany ze środków PFRON.
Hymn projektowy. W pewnej organizacji charytatywnej rozgrywa się akcja bardzo ważnego dla nas projektu Samodzielność drogą do sukcesu. Bohaterowie to pani koordynatorka, uczestnicy, realizatorzy, pani opiekunki, logopedki i psycholożki. Projekt oferuje nam dużo przyjemności, ale nie tylko. Organizowane są rozwijające zajęcia, które nas pobudzają do działania. Najważniejszym celem projektu jest to, żebyśmy mogli umieć wykonywa- wykonywać najpotrzebniejsze czynności. Gramy różne role w projekcie. Projekt wpływa na nas pozytywnie. Pani koordynatorka cieszy się z naszej pracy, jaką wykonujemy.
Projekt Samodzielność drogą do sukcesu to uśmiech losu i my się cieszymy, że w nim uczestniczymy. Co będzie potem? Caritas przeżywa drugą młodość. Jednak bardzo ważne to jest pytanie, co będzie potem, co się wkrótce stanie. Nikt nie jest w stanie odpowiedzieć. Nawet w Caritasie, gdzie ważna jest troska i szanowanie innych oraz nasze uczucia religijne. Droga do sukcesu jest bardzo długa. Potrzeba wiele czasu, żeby ta chwila nadeszła. Co będzie potem? Czy będzie jakiś przełom? Caritas ciężko pracuje, żebyśmy mieli duży efekt związany z projektem. Projekt stanowi ważną część Caritasu, a słowo potem nabiera bardzo dużego znaczenia. Co będzie potem? Projekt Samodzielność drogą do sukcesu.